Dlaczego dzieci są dziś nadaktywne, ale jednocześnie wyczerpane? Czy kiedykolwiek o tym myślałaś? Co najgorsze, kiedy są zestresowane, mają tendencję do złości lub odwrotnie, depresji i apatii. Naukowcy biją na alarm. Dzieci i młodzież, które doświadczają ciągłej stymulacji, często doświadczają nienormalnie wysokiego poziomu pobudzenia i mogą wyglądać na zmęczone. Dzieje się tak, ponieważ ciągłe pobudzenie negatywnie wpływa na pamięć i zdolności komunikowania się z innymi. Zarówno rodzice, jak i psychiatrzy mogą wybrać niewłaściwe rozwiązanie tego problemu. Będą próbować leczyć coś, co wygląda na zaburzenie psychiczne, a nie będą rozważać najczęstszej przyczyny tych objawów – środowiska i codziennego używania gadżetów, o których wpływie dowiesz się w tym filmie. Badacze wykazali, że czas spędzony przed ekranem opóźnia rozwój płata czołowego mózgu, który jest odpowiedzialny za utrzymanie uwagi i samokontroli emocjonalnej. Oto 6 fizjologicznych mechanizmów, które wyjaśnią, jak urządzenia elektroniczne negatywnie wpływają na nastrój u dzieci. Czas spędzony przed ekranem zaburza sen i powoduje desynchronizację zegara biologicznego. Fakt, że podświetlenie ekranu naśladuje światło dzienne, ogranicza wydzielanie melatoniny. Zaledwie kilka minut stymulacji niebieskim światłem może opóźnić uwalnianie melatoniny o kilka godzin i spowodować desynchronizację zegara biologicznego. Po zakłóceniu zegara biologicznego w organizmie pojawią się różnego rodzaju niezdrowe reakcje, takie jak zaburzenia równowagi hormonalnej i zapalenie mózgu. Dodatkowe silne pobudzenie zapobiega wejściu mózgu w fazę głębokiego snu, gdy właśnie podczas głębokiego snu odpoczywamy. Czas spędzony przed ekranem zmniejsza wrażliwość układu nerwowego. Wiele dzieci jest uzależnionych od gadżetów i nic dziwnego, że korzystanie z gier wideo w rzeczywistości uwalnia tak dużo dopaminy, substancji chemicznej, która poprawia samopoczucie, że wygląda to jak używanie kokainy podczas skanowania mózgu. Ale kiedy metody nagradzania są nadużywane, stają się mniej wrażliwe, a ciało potrzebuje jeszcze więcej stymulacji, aby doświadczyć przyjemności. Czas spędzony przed ekranem wytwarza światło nocy. Liczne badania wykazały, że działanie niebieskiego światła w nocy jest niezaprzeczalnie związane z depresją. Eksperymenty na zwierzętach pokazują, że ekspozycja na światło ekranu przed snem lub podczas snu powoduje depresję, nawet jeśli zwierzę nie patrzy już w ekran. Czas spędzony przed ekranem wywołuje stresujące reakcje. Zarówno ostry, jak i przewlekły stres powodują zmiany w chemii mózgu i hormonach, które zwiększają drażliwość. Rzeczywiście, kortyzol, chroniczny hormon stresu, wydaje się być przyczyną i skutkiem depresji, tworząc błędne koło. Czas spędzony przed ekranem wpływa na relacje w prawdziwym świecie. Podobnie jak w przypadku każdego uzależnienia, uzależnienie od gadżetów polega na utrzymywaniu relacji z ludźmi wokół ciebie. Wirtualne połączenie jest niewiele warte w prawdziwym życiu. Dramatycznie wpływa na relacje dziecka z rodzicami. Choć internet daje nam nieograniczone możliwości łączenia się z ludźmi z całego świata, to paradoksalnie czas spędzony przed ekranem prowadzi do izolacji społecznej.
Czas spędzony przed ekranem obniża poziom aktywności fizycznej. Badania pokazują, że spędzanie czasu na świeżym powietrzu, zwłaszcza gdy jesteśmy w kontakcie z naturą, może przywrócić koncentrację, zmniejszyć stres i zmniejszyć agresję. Gadżety nie zastąpią zdrowego stylu życia, który obejmuje ćwiczenia, spędzanie czasu na świeżym powietrzu, kontakty towarzyskie, granie w gry i dostosowywanie się do środowiska. Jak długo twoje dziecko siedzi przed ekranem? Napisz w komentarzach.